Cześć, to jest szymoproxd, dzisiaj gramy na nowo, nie, dzisiaj gramy nową serię Goat Simulator 3. To będzie ciekawa rozgrywka. Nie wiem, będziecie mogli zobaczyć, co się dzieje w tej grze. No i zostawcie lajka i subika. Będzie dużo lajków, nie wiem, może z 10 <laughs> lajków. To nagram następny odcinek z tej serii. Czekaj, mam polskie napisy, czy nie mam? Bo jestem ciekaw. Jest! Są polskie napisy, nice! Siema. Co tam u was? Już mi się podoba, <laughs> już mi się...
Hey, you're finally awake.
Wow.
I'm your new owner. I will look back at you, but I need to look at the road.
<laughs> Ja.
Safety first, you know. 10 and 2 and all that.
Tak.
Anyway, this is the perfect time to give you all the backstory you need.
Bezpieczeństwo pierwsze, on nie trzyma przez chwilę tej kierownicy.
While you sit there looking around. Exposition, as they call it.
O, zapis, nice.
Most movies and games do this a lot, actually. But you might not even have noticed it half the time.
No. Co tutaj się dzieje? Jakieś coś.
Oh, look, pigs.
No widzę. Nie, ja nie chcę pomijać, co ty?
Oh, close one. Where was I? All right. I should really start explaining things before this intro ends.
No.
Don't have too much road left. Look, we're almost there. Okay, so where do I begin?
<laughs> Nie wiem.
I captured you because you have quite the reputation.
Gościu, co człowieka przejechał?
Beacon Goatville, and Goat City Bay.
Co jest? A dobra, wstał. Uważaj!
Guys, you even more space.
No jak ty prowadzisz? Jak ty prowadzisz?
Not sure how much of that is true, though.
Bezpieczeństwo pierwsze, powiadasz?
A lot of copycats, copy goats popping up here and there, trying to steal your thunder.
Jak ty prowadzisz? Jak oni żyją w ogóle?
But that was then, and this is now. Now you're mine. I'll train you to become the best goat ever.
Aha, no.
You gonna make me filthy rich.
<laughs> Dzięki tobie będę bogaty, no to dobra.
I'm gonna milk you dry. Ain't nothing gonna stop this dynamic duo, or trio, or quartet. You know this is a multiplayer game, right?
<laughs> Nie no. Gość co gada normalnie o swojej grze gada. Wow, ej, dobra, ja grałem Goat Simulator 1 i Goat Simulator albo 2 grałem, nie pamiętam.
Here we are. Let's just come round back.
To coś w kosmosie się działo, nie? I tam Slenderman jakiś był. I to było to samo takie coś chyba było.
Sit tight, I got some more things to ramble about.
Jeśli się nie mylę, i tam się wchodziło. Ej, wypuść mnie, gościu, bo jak chcesz zacząć chodzić sobie.
Hey, hey, look at me.
No patrzę na ciebie.
Now look over there.
No patrzę.
See that thing? That tower?
Tak, widzę ją.
You see it?
Widzę.
That goat tower that looks super cool.
Tak, widzę ją.
Like a bit too cool to be meant for a simple, stupid goat like you.
<laughs> Co to jest?
You see it?
No widzę ją!
Right over there.
No widzę, gościu!
Follow my finger.
No widzę!
That thing is your home from now on.
Dobra, dzięki. To teraz mój dom.
I heard some rumors online that those goat towers are some kind of entrance to a secret place.
Nie wiem.
That sounds a bit too out there if you ask me.
Maybe you should investigate.
No sprawdzę to akurat, na stówę to sprawdzę.
Just promise me you'll go tower after this way too long intro ends.
No.
Man, to be honest, I can't believe you haven't skipped yet.
<laughs> Nie mogę mówić, że jeszcze tego nie pomijasz.
Since you're still here, a little token of my appreciation.
No właśnie nie pominę tego.
Now, get out of my Skyrim cart and go to the Goat Tower.
<laughs> Wyjdź z mojego wozu ze Skyrima, no to dobrze.
Have fun. Please don't refund. Bye now.
Dobra, jest. WSAD. Spacja skok. Oj, oj! Czy ja już się złamałem? Gościu, mogę ci walnąć? Mogę. <laughs> R. Jak to działa? R musiałem przytrzymać. Kozo, uważaj tam, co jest? Dobra, żyję. I oni tego nie widzą. Normalnie. Ło. Mam nadzieję, że praw autorskich nie dostanę. Jeśli dostanę, to nie wiem co. <laughs> To nie wiem co. Kozia wieża. Ukończono. Dobra, jest. Ja tutaj chcę wejść już. <laughs> No wejdź tu. Wejdź tu, no błagam cię. Dobra. Shift sprint? O, to ja, koza. Za dużo tutaj jest tych... Okej, zablokowane. Co mogę tutaj zrobić? Otwórz główne drzwi. Otworzę jakoś, ale jak? Nie wiem. Shift sprint. Skrzynia jakaś, zniszczę ją. Człowiek, co jest? Dobra. Nice. Myślałem, że będzie to troszkę trudniejsze. Odbierz nagrodę. Coś... Trochę się obrudziłem chyba. Okej. I ja tyle muszę. Otrzymaj swoją pierwszą nagrodę. Dobra. O nie. Wow! Co to jest ten? O, chodź kozo. To co to jest właśnie? <laughs> Dobra! <laughs> Weszłem! O, nice! Dobra. Co, mogę stąd wyjść? Czy coś mam jeszcze do zrobienia? A ja nie wiem, tab, aby zobaczyć menu. O, tutaj są zadania. Instynkty. Dobra, trochę tego jest, wiecie? Wykonaj koziołka do tyłu.
Wykonaj potrójny skok. Jest coś takiego? Jak zrobić potrójny skok? Nie wiem jak. Ło, dobra. Osiągnij prędkość warpową podczas ślizgania się. Mogę chodzić po ścianach normalnie. Chcę już podróżować, chcę wykonywać zadania. Po co mi są te instynkty? Co to tam jest? Mogę do przodu wykonać jakoś. Tam jest coś? Widziałem coś zielonego tam. Proszę cię. Wstań! Dziękuję. Tam jest coś, tutaj jest coś.
I don't have any food, goat.
No i dobrze. <laughs> Co to jest? Siodło! Mam siodło normalnie! Co jest? Później w pobliżu kogoś, by sprawdzić, że zacznie na tobie jeździć? Nie gadaj. Hej. Mordo. Gościu, co ma okulary nawet. Jedziemy. Czekaj, sprintem jadę. Gościu, żyj. Mogę cię opuścić? Mogę. R. Żeby coś tam. Ło, ale lagi. Dobra, klikłem coś i mam lagi. Help? Help, help, help. Polizałem gościa. Co ja mu robię? Chodź za mną. Chodź za mną. <laughs> Mogę tutaj wejść? 1B. Super. Proszę, daj mi wejść. Oła. Okej, przeszłem. U. Siema. Zmontuj różne odjechane części w samochodzie. Co tutaj mamy? Chyba coś mam. F. Odblokowano więcej. No nie no. <laughs> Szukam teraz części chyba do samochodu. Ma stać! Stój! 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 Masz stać! Ja próbuję. Czekaj. Nie gadaj, że ja prowadzę teraz pojazdem prowadzę! Jako koza prowadzę ją pojazdem! Naprawdę? Tak to działa?
You wouldn't like.
Czekaj.
Please ignore my tears. I just can't help It was nice talking to you.
Dobra, wróciłem. Proszę wyjść. Dobra, przejdźmy do... Oła. Co jest? Co ja robię? Przejdźmy do tego. Gościu! Why you? Dlatego, bo mnie walłeś, gościu! Już ci nie pomagam w żadnym zadaniu, idę dalej. Ja cię, o! R. Dobra, nice. No siema. Pewnie mogę się walnąć, jasne, że mogę.
Czekaj, takie zadanie. A słyszę, jak coś robiło. Więc to gdzieś tutaj raczej. Nie podoba mi się to. Dobra, wiedziałem, że to się tak stanie. Już, już. Dobrze się czuję. Nie pal się! Co jest? Co ja robię? Ja ogniem... Co? Tak to działa? Czekaj, nie, nie, nie. A to co to jest? Dobra. Złóż w ofierze kilka strachów na wróbla. A to muszą być strachy na wróble, bo ja kilku zniszczyłem.
That looks like the goat that stole my car.
Proszę. Gdzie jesteś?
Wow, it's a goat! I can't believe it!
<laughs> Hejka. Chodź za mną. Strach. Idziesz? Chodź. Kurde. Chodź, strachu na wróble. Oj. Chodź. Idziemy. Znaczy jeju, idziemy, co ja gadam. Mam pierwszą ofiarę. O Jezu. Jedną zniszczyłem, więc przepraszam za to. Hej. Nie mogę cię sięgnąć. Jak ja mam ciebie ogólnie sięgnąć, powiedz mi pan. Mogę to chyba walnąć? Albo nie mogę. Gościu, spadniesz mi tutaj, bo ja nie wiem, jak mam ciebie sięgnąć. Dobra, tam i... To już kumam chyba. To odbijania. Kurde. Mam takie lagi.
This day just got interesting.
Chodź! Chodź! Sięgłem! Jest! Spadł! Nice! Idź mi stąd. Nice! Chodź, idziemy.
For Pete's sake!
Nie wziąłem go. Chodź, idziemy, strachu na wróbla. Szybko, bo chcę zakończyć to zadanie. <laughs> Nie mogę ludzi wziąć? Chyba nie. Dobra, jeszcze zobaczę na ludziach, czy mogę wziąć. Oj, sorry. Prowadź pojazd, nie chce mi się <laughs> prowadzić pojazdu. No. Z kolejnego. Chyba coś nie klikłem. Chodź. <laughs> To jest jakiś talent show ogólnie.
Holy cow!
Dobra, chyba wiem, co zrobię.
You're like the cutest thing I've ever seen.
To mówisz to, a mi dałaś, że nie przechodzę.
Thing ruined my perfect day.
Czekaj, czekaj, jak się robiło tego trika? Kurde, pasuje? Pasuje?
Now I need to change my underwear. Again.
Koziołek do tyłu, pasuje?
He's nice talking.
Dobra, nie, ja sam sobie chyba to dam, wiesz?
Jesus Christ!
Mogę to... Okej, dałem.
Flesh wound.
Że tak, tutaj też dam, że tak.
Ow! My scapula!
Jest! Udało się! Idź mi stąd.
Judas Priest.
Ej, no, pierwsze miejsce.
This is
<laughs> Udało się. Wcale nie oszukane. Udało się. O, panie, tak, tak ciebie szukałem, że zasługuję chyba na lajka, nie? Ej, idziesz? Ty, no gdzie ty? Sorry, idź mi stąd. Gdzie ty jesteś, strachu na wróble? Bo ja ciebie miałem przed chwilą, ale... Czekaj, czekaj, stój!
I'm walking!
Waduk.
I saw that scum.
<laughs> Nara!
For Pete's sake!
O. Ej. Chodź, idziemy. Mam cię?
Protect and serve.
A! Policja! Zostaw mnie! Chodź, idziemy, bo ja... Kurde, kajdanki mi założyli! Pomocy! Ja uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam.
Oh.
Idź! No jeśli oni mnie tam ganiają, no to normalnie GTA to jest. Chodź. Co jest? Ej, człowiekiem jestem! O, jestem strachem na wróbla. Tab, żeby zmienić typ kozy? Nie gadaj. Mapa, misje, minigry, znaczki, szafa. Koza. Ja tą kozę chcę, ona jest fajniejsza, o, stuwa jest fajniejsza. Dobra, ty sobie tutaj żyj, a ja już idę, bo ukończyłem zadania. Tej górą muszę iść. Proszę, chodź. Proszę. Proszę. Jest, weszłem. Coś tutaj jest.
Cmentarz. Ja mam tutaj normalnie jakąś misję mam tu. Założę się, że on wyjdzie, założę się. Tutaj dziura jest. Coś tutaj było! To jest kret chyba, wiesz co robić? A. No wiem teraz. Ja mam... Jest! Wreszcie! Jest! Mam nawet czapkę dostałem. Wszystko, ale nie to, błagam. Wszystko, ale nie to. Hej! Pamiętasz, jak mnie walłeś, co? Teraz już... Pa. Co tutaj mamy? Są koła, są koła. O Jezu! Przepraszam. Nie. O! Podziękujesz mi jeszcze kiedyś! Podziękujesz mi na stówę! Chodź, narzędzia. Dobrze. Pewnie pralka, czy co to tam jest? Czekaj. Oj. Oj. Urządzenia. Też. Przepraszam, ty też. O! Dobra, żyję. Dobrze! Widzisz? Widzisz, jak ci pomogłem? Teraz narka. Idę. Prowadź pojazd, nie gadaj, że ja mogę tym jeździć.
Oh, owie.
Jadę! Jakiś skok, co jest? Dobra, ja tutaj chyba powinienem tak wjechać tak autem. Brum i tak chyba, ale nie mam pewności. Tam mam jakieś misje jeszcze. Intruz. Ej! Kto to jest? Babciu, proszę cię, nie bij mnie! Zostaw mnie! Jak ja mam ciebie w ogóle... Dobra, wstawaj! Dobrze. O! O nie, nie podoba mi się to, muszę tam wejść. Idę. Uwaga, co tam jest? Wczytywania, to coś dużego chyba. Dobra. Dum!
Ej, dobra, Doom Music! O, babcia! Zostaw mnie! Co to jest za Doom w ogóle? A, babcia! Dobrze! Ty też już. Spadaj. Kolejna! Prawa autorskie się kłaniają normalnie. Jeszcze? Jeszcze ty? To chodź tu. Zniszczę cię. Dobra, jest, nie żyję. Trofeum dostałem. Jeszcze jakaś została? Wątpię. Zniszczyłem was wszystkich. Nice. O, nie! Ile was to jest? Doom reference? Nie, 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 zostaw mnie. Ej, no ja nawet ruszyć się nie mogę tu. Dobrze, walłem w nią. I teraz tylko ty zostałaś. Dobra, dzięki! Odblokowano nowy sprzęt. Babcia. O! Ej, ale to jest akurat fajna. Drugie miejsce, coś z ciebie za koza? Nie wiem, sam. Wychodzę stąd, ja nie chcę już tutaj być. Już za dużo zrobiłem. Ło! Doom Music jest mega dobra. Wczytywanie. Dobra. To by było na tyle chyba w tym odcinku. Możecie zostawić suba i łapkę w górę. I kilka, 10 lajków to będzie następny odcinek z tej gry. Ja sobie poskaczę, porobię jakieś triki. A to co to jest? Dobra. Więcej będziemy już nagrywali w następnym odcinku. Zrobiliśmy chyba 3 misje. No i co? Widzimy się w następnym odcinku i widzimy się na następnym odcinku z tej serii. Narko.